Hej, hej, nagrałam Wam właśnie haul z Pepco, w którym pokazuję te kolczyki. On już pewnie jest na kanale. Właśnie nagrywając ten haul mówię Wam o tym, czy pamiętacie, jakie to uczucie było, kiedy mieliście tą całą nową, świeżą wyprawkę szkolną, nowy piórnik, nowe kredki i szliście do szkoły i było takie, wiecie, taka chęć, która się utrzymywała tak tydzień, dwa, żeby wszystko było tak pięknie prowadzone, tematy podkreślone, wszystko takie po prostu śliczne, kolorowe. Mieliście tak? Ja tak miałam. No w każdym razie teraz się biorę za sprzątanie Chesterowi. A jeszcze sobie zrobię kawę, posprzątam Chesterowi. Jeszcze jest cisza w domu, więc będę korzystać z tego. I później Wam pokażę coś fajnego. Wiecie co, trochę się przebrałam. Pakuję torbę, bo jedziemy na działkę. I właśnie sobie uświadomiłam, że robię wielką niespodziankę, a pewnie napiszę to w tytule albo gdzieś. Kupiliśmy działkę. A właściwie dwie działki. To są jakby, wiecie, błogosławieństwo konkubinatu, chociaż konkubinat zdecydowanie nie jest dla wszystkich godny polecenia, więc nie reklamuję, natomiast normalnie ogródek działkowy możecie mieć jeden jako rodzina, jeżeli jesteście małżeństwem, natomiast no, każdy osobno może też mieć jeden. No, tym sposobem mamy dwa, ja mam jeden i Dawid ma jeden. Ten mój ogródek, <clears throat> tak naprawdę to nie chcę mieć dwóch ogródków, ale zamierzamy troszkę oba ogarnąć, jeden z nich sprzedać, być może uda nam się na tym zarobić. Zobaczymy. No, w każdym razie dziś jedziemy na ogródek Dawida. Mój ogródek konkretnie jest jeszcze, pani tam pakuje swoje rzeczy i pewnie będzie dostępny troszkę później, za kilka dni. A na ogródku Dawida już coś tam robiliśmy ostatnio, ale jakby wiecie co, ja też nie mówię Wam od razu, bo z niektórymi rzeczami sama, wiecie, muszę przetrawić te emocje i dopiero na spokojnie o tym poinformować. Nie jestem, wiecie, to jest chyba tak jak po prostu charakter introwertyczny, że no nie biegnę od razu z emocjami wszędzie do ludzi na zewnątrz, tylko najpierw je przeżywam i dopiero później się <laughs> dzielę. No więc właśnie bardzo się cieszę, super. Ostatnio żeśmy trochę już popracowali, palce już mam, wiecie, podrapane przez róże, bo akurat na tej działce jest dużo róż.
My troszkę chcemy mieć więcej trawy. Pokażę Wam wszystko dzisiaj, zrobię Wam taki tour po tym domku. To my nazywamy z Dawidem lepianki. Na tych działkach bardzo często są lepianki, tak zwane, to są takie stare altanki, chociaż one mają fajny klimat, naprawdę mają przyjemny klimat. I jakbyście chcieli ładny, nowy budynek, no to to jest bardzo drogie i według mnie to się w ogóle nie opłaca, bo jak kupujecie ogródek działkowy, to płacicie za to, co się na nim znajduje. To jest prawo do użytkowania. To jest prawo do użytkowania. To nie jest w żaden sposób wasze. Jeżeli kiedyś ktoś w jakiś sposób miasto ten teren odda komuś, nie wiem jak to jest trudne, ale jest to możliwe, bo już niektóre ogródki działkowe zniknęły, to wtedy po prostu oddają Wam pieniądze za te wszystkie lepianki, które się znajdują na działce. Więc wtedy, jeżeli kupujecie coś, co jest bardzo drogie, w cenie prawie domu, no to ryzykujecie dużo tak naprawdę. No więc my kupiliśmy lepianki i troszkę tam sobie wyżywamy się na tej zieleni. Na razie to wiecie, zachowuję się jak szalony ogrodnik. Chyba muszę pooglądać jakieś tutoriale o ogródku, bo naprawdę po prostu tylko tnę. Ale akurat ten ogródek był zostawiony przez 2 lata, była przycinana tylko trawa, był zostawiony przez 2 lata, więc tam rzeczywiście dużo rzeczy przyrosło. No, ale już część już żeśmy się wyżyli. Dzisiaj znowu coś będziemy ogarniać. Wzięliśmy dla dziewczyn basenik, ja pakuję nam jeszcze jakąś kawę czy coś. No i zobaczymy, no. Bardzo się cieszę, powiem Wam, i pokażę Wam właśnie, jak tam te nasze lepianki się zmieniają. Ciekawa jestem w ogóle, na który się ostatecznie zdecydujemy, bo początkowo myśleliśmy, że zostawimy sobie ten, który jest mój, na którym jeszcze nie mieszkaliśmy, ale im więcej pracujemy sobie na tamtym Dawida, tak to nazwijmy dla porządku, no to tym bardziej nam się podoba ten Dawida. I w ogóle fajnie są tam sąsiedzi. Nie wiem, ale jak to mówią, od przybytku głowa nie boli. Także jak macie jakieś pytania do ogródków działkowych, możecie zostawić pod spodem, ja Wam postaram się opowiedzieć, a teraz ja się spakuję, a Was zapraszam na room tour po naszej pierwszej lepiance. Dobra, oto pierwszy ogródek. Tutaj te wory to... Cześć, tak, Laura tu chodzi z konewką, bo tu mamy taki kranik. Ale, a tu leży samolot, no przyszliśmy, już jest bałagan. To jest pierwsza lepianeczka. Jest tam daszek i okienko. I co? I idziemy do domku. Tutaj jakieś chaszcze. Ja mi padła jeszcze raz, czyli wchodzimy do domku.
I co my tutaj mamy? Tu jest taki hall z piwnicą pod dywanem. Tam jest piwnica, szafa pod schodami i takie wąskie schodki. Wszystko jest zakurzone, jest pełno pająków tutaj, pełno. Z tej strony, tu było lustro, ale je zdjęliśmy, bo cały czas nam się wydawało, że tam są drzwi i wpadaliśmy na, znaczy, no może nie wpadaliśmy, cześć, ale wiecie, było takie głupie wrażenie, więc to lustro przesunęliśmy, jeszcze go tam dalej gdzieś przesuniemy. I tu jest taki pokoik. Tu przywieźliśmy łóżeczko turystyczne, jakby Gloria nam kiedyś padła. Tak to wygląda. Nie jest to zbyt wysokie. Tutaj widzicie, do sufitu mam... Dotknę sufitu. O, ja mam 1,68 m. Tu suszę listki dla Czestera. Tu jest jakiś taki słupek szklany, który stanowi zagrożenie dla Glorii. I tyle. Pokażę Wam na górze. A dziewczyny, widzicie, dziewczyny już sobie nalewają wodę i podlewają roślinki. Laurko! Laura! Idę na górę, zaraz przyjdę. Patrz na Glorkę, dobra? Gloria nie może chodzić na górę. Dobra, idziemy po tych schodkach. Widzicie te pajęczyny, czy ich nie widać? No i góra wygląda tak. Tam jest balkonik. Ostatnio tam wycinałam winogrona, ale to zaraz. Tu są jakieś, jest nawet odkurzacz. Dach jest, tu jest dość niski, niżej niż tam, ale no da się stać wyprostowanym. Jest tu to okienko, jakieś tutaj są takie graty. To będziemy wszystko wyrzucać pewnie. Zobaczymy, czy te fotele da się odnowić. No i jest taki tarasik. I tu są winogrona. Ja tu ostatnio cięłam, bo tu był cały ten taras zarośnięty tak dotąd aż, do tej płytki. No i to wycięłam i powyrzucałam. A teraz pokażę Wam dół ogródka. Jeszcze tu jest takie niestandardowe rozwiązanie, że kuchnia jest za tą ścianą, jest pokój, a kuchnia jest tutaj. Ona jest taka no bardzo zapuszczona, ale jest bieżąca woda, tutaj jest toaleta i jest kibelek. Tu nie ma prysznica, jest tu kibelek, jest okno w kibelku, tak to wygląda. Kuchnia jest taka nie za bardzo do odnowienia, sufit się sypie. I tu byśmy chcieli zrobić dziurę, żeby mieć drzwi, widzicie, żeby nie chodzić na pole, żeby wejść do kuchni. Bardzo dziwna jest komunikacja tutaj, ale żeby zrobić dziurę i tam można było wejść do kuchni. Trochę to odświeżyć. No chyba że to zdążymy sprzedać, ale póki co nam się podoba i chcemy sobie tu porobić. Tu w kuchni są takie brzydkie okienka, też by pasowało coś z tym zrobić, tam się dach sypie. No ta kuchnia wymaga tutaj pracy. No ale dobra.
Dobra, idę z tej brzydszej strony dookoła domku. Tutaj jest jakaś graciarnia, tam już jest sąsiad za płotem. Tylko żebym nie weszła w pajęczynę jakąś znowu. Dobra, i tutaj mamy, widzicie, ten balkonik tam jest. Tam widać ten płotek. I tutaj jest dolny taras i winogrona. I tu znowu jest taka trochę kicha z komunikacją. Bo na ten taras też trzeba wyjść. Tu jestem, z tyłu! Trzeba obejść dom, żeby wyjść na ten taras. Więc tu też by się drzwi przydały. I tu jest sporo róż. Tu jestem. Dobrze, tylko bez glorki. Tu jest nasz grill, który dziś przywieźliśmy. Basen będziemy dziewczynom napełniać. I karczujemy. Tu są dwie borówki amerykańskie, je sobie zostawimy. A tutaj te róże chyba wywalę. Już wczoraj wywaliłam dwie. Am? Co, Glorka? Dobra. No i tu jest jeszcze dalsza część. Am? Już ci dam. I tak wygląda domek z boku. Bardzo tak sielankowo. No i już, Glorka, chodź, idziemy, damy am. No i tu jest ten tarasik. Tutaj właśnie by pasowały drzwi z tego dużego pokoju. To by było tak bardziej malowniczo. A myśleliśmy też, żeby ten tarasik powiększyć aż tu, ten u góry. Wtedy byłby taki duży. Też by to było fajne. No zobaczymy. Wczoraj Dawid wywalił drzewo stąd. Tutaj. No chcemy trochę zrobić miejsca. Ja dziś mam zamiar ogarnąć tamten kąt, żeby... No bo tam jest jakieś takie zarośnięte, jakieś kamory. Nie wiem, chyba kiedyś to był skalniak, ale no wywaliłabym to. No i tu obeszliśmy naokoło domku. Dobra, biorę się do roboty, poszukam sobie swojej kawy. O, tu są ręczniki na... O, wezmę może kiełbasę na pole, bo tutaj jest fajnie. Pod tym względem, że są takie... O, jaki obrazek z tyłu fajny. Tu są takie klimatyzowane warunki w tych domkach jakby.
Mama!
O, widzę, Gloria idzie na górę. O, Gloria, ty nie możesz. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, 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 no. A ty jesteś spryciarzu. Idziemy napełniać basen. Przebierzecie się w stroje.
Ale tu nie ma basenu.
Tata już dał na trawę basen. Będziemy go dmuchać i nalewać wody. Hop. No, dziewczyny się pluskają, a ja im gotuję tutaj w czajniku wodę, żeby im dolać, bo Laura strasznie marudzi, że za zimna. No, a tu mamy coraz większy bałagan. Ułożyliśmy na dywanie z góry basen, no bo te dywany też będziemy wywalać. A tu mamy totalny Saigon.
Dobra, bo mi się woda ugotowała. Karczuję tego krzaka. Już praktycznie mi tyle zostało. Muszę to jakoś wyrąbać, kamienie pozbierać i jeszcze reszta kąta. A to do worka, bo na ogródkach nic nie można palić, tylko grilla z węgla drzewnego, nie że sobie tam coś palicie. Nic nie wolno palić, to trzeba do worków i to zabiera MPO. My tu gadu, gadu. Cześć Gloria.
No to za kiełbaski, to są z dzika przecież.
Różne tam są, to są jakieś... Chodź, może wyjdziesz. Hopa. Dobrze, że ci wzięłam na zmianę, ale butów nie mam dla ciebie na zmianę. Chodź, hopa. To do wyrzucenia.
Ale czego? To jest dobre, zamykamy w ogóle.
A to trzeba by to umyć, bo to jest od kiełbasy. A mamy jakiś nożyk, żeby je naciąć? Chyba nie mamy.
No, że to wystarczy.
Tak? Jakiś taki kiełbaska. Ej, Glorka, chodź, chodź, idę cię ubrać, chodź. No zły pomysł, zły. Okropny pomysł miałaś. Tak, no właśnie tu są twoje majtki do pływania. No i co z tego, że tu... No ale to wcześniej trzeba było o tym pomyśleć, wiesz? Wiecie co, wróciliśmy właśnie z tej działki i zapomniałam wam nagrać ostateczne postępy jakoś tak. Nie wiem, czy tam w ogóle widać te nasze postępy, ale przesadziłam jeszcze jeden krzew. Wytargałam ze trzy, ale no niewiele się zmieniło i wzięłam się za różę, złamałam taką tą kopaczkę, motykę, nie wiem, u nas się mówi kopaczka na to takie.
Takie coś. I pokażę Wam, bo przyniosłam liście dla Czestera. Mam te, które mu ususzyłam, ale też wzięłam świeże. Jemu bardzo smakują te liście mlecza. To. Idziemy dać Chester. Chester, hopie. O, Czesiu, mam dla ciebie jedzenie, patrz. A Chester ma taki porządek, bo dziś było sprzątanie rano, tak? No masz. A czemu nie siedzisz w hamaku? On śpi w hamaku, ale coś nie siedzi. A, bo pewnie dziewczyny przyszły, hałasowały, to się schował. Czesiu, tu jest jeszcze jeden. Damy mu tutaj. Proszę. No a reszta tu są jeszcze świeże, a tu suszone. To wrzucę do sianka. A jeszcze trochę, a jeszcze je trochę zostawię. No, co tam, Laurunia? Nie, dziś nie musisz. No, to dorzucę do sianka. Nie, nie musisz. A nasz balkon wygląda super, odkąd robiłam te poprawki, o których Wam tam wspomniałam w którymś wcześniejszym vlogu. To w ogóle o wiele lepiej się sprawdzają te firanki, nie zahaczają się tak byle gdzie. Wiatr nimi aż tak nie miota tu i tam. Owszem, czasem się o coś zaczepią, ale wcześniej o wiele bardziej się zaczepiały. Teraz i tak się przesuwały, teraz to tak schludniej wygląda i one się nie przesuwają, bo tak jak Wam mówiłam, tam wcześniej spięłam je trytytkami na rogach, także no, nie są w stanie się tak odsunąć całkiem. Mogę je zawiązać na bok, ale wiatr ich nie przesunie. Dobra, jeszcze kolacja na szybko, to jest jajecznica na resztkach kiełbasy z grilla.